Cześć, witam na kanale. W tym odcinku kartonowy arsenał, samolot S B dwa C cztery Helldiver numer jeden dwa z dwa tysiące jedenastego roku. Zapraszam na odcinek, pokażę, co jest wewnątrz wycinanki. Kartonowy arsenał numer jeden dwa z dwa tysiące jedenastego roku. Jest to model samolotu bombowo-rozpoznawczego pokładowego, samolotu rozpoznawczo-bombowego S B dwa C cztery Helldiver. Skala jeden trzydzieści trzy. Pierwsza strona. Dane taktyczno-techniczne, opis samolotu, jego historia, powstanie. Model zamieszczony w niniejszej zeszycie przedstawia samolot, który stacjonował na lotniskowcu U S S Essex z Pacyfiku z wiosny tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. W takim malowaniu jest model. Opracowanie graficzne modelu Marcin Dworzecki, Marcin Grigel. Opis budowy, legenda, legenda, y, oznaczenia, co oznaczają dane y, graficznie znaki, opis budowy modelu. No i oczywiście to wszystko jest uświetnione rysunkami. Y, może przejdziemy najpierw do rysunków. Ich jest dużo, jak zwykle. Są to po prostu rendery. Rysunki, ja tu nie będę liczył, ile tego jest, ale jest naprawdę bardzo dużo. Przedstawiają wszystkie elementy, które należy wykonać w takim po prostu rysunkowym, rysunkowej postaci i oznaczenia, numeracja części i jakie części, w których miejscach, jak to ze sobą zespolić. Model bardzo ładnie opracowany, bardzo dużo szczegółów, wnętrza, wnętrza komora bombowa, wnętrze luków podwozia, klapy, lotki, złożony płat. Tu możemy zobaczyć właśnie złożony płat, zawieszenie uzbrojenia pod skrzydłami. No jest, jest bardzo szczegółowy model i szczegółowo jest wszystko właśnie roz, rozrysowane. O, tu możemy zobaczyć sobie wnętrze kadłuba w momencie jeszcze nie oklejenia go, a wyposażamy właśnie i, i wszystkie te elementy w kabinie, które, które były, są też w modelu. Oczywiście tego może w niektórych wypadkach nie będzie widać, bo, bo zasłania nam poszycie później, ale dość duża kabina. Myślę, że będzie to widoczne. Rzuty. Co tu mamy jeszcze? O, strona, następne rysunki właśnie. I następne. Naprawdę jest ich dużo. Tekstu do, do opisu budowy nie jest dużo, także tylko postępujemy względem właśnie opisu, jakby kolejność tu opisu budowy i posiłkowanie się rysunkami. Tu mamy na przykład silnik, okapotowanie silnika, maska, no i szablony, które potrzebne nam do wykonania elementów. Z reguły jest to drut odpowiedniej grubości. No i dobrze, przejdźmy teraz do wnętrza. I tak, zanim wnętrze tu Wam pokażę, może jeszcze skupmy się na wręgach. Arkusze z wręgami, oczywiście do podklejenia na karton, na cienkim papierze ma, jest tego na jednej stronie, drugiej stronie i chyba jeszcze coś mamy tu. Trzecia strona i też elementy, które są na cienkim kartonie. Są to elementy, które, które są potrzebne do wykonania podwozia, do zwinięcia niektórych elementów, a niektóre elementy jako naklejone na... Domyślam się, że to jest jakby lewa strona części, które są normalnie nadrukowane z prawej i, i po prostu przyklejamy to. W tym wypadku chyba są to klapy, które będą widoczne po wykonaniu go, ich w pozycji otwartej i po prostu naklejamy jako lewą stronę. No i dobrze, i przechodzę teraz już do tych elementów części wewnątrz. Tak się prezentują. I tu mamy tego też dużo. Arkuszy z częściami jest dziesięć. No i Jak widać, elementy do wycięcia, uformowania na dziesięciu arkuszach. Jest tego też dużo. Tu biorę tak kartę, żeby nie mieć białej strony. O, skrzydło, duża rozpiętość. Oryginalny samolot miał rozpiętości piętnaście metrów, więc model w przybliżeniu, przeliczając ska- skalę, będzie miał około ponad czterdzieści pięć centymetrów. Duż, dość duża rozpiętość. O, i tu mamy właśnie elementy wewnętrzne kadłuba, wszystkie wręgi. Drugi arkusz właśnie też z takimi elementami, kolorystyka oliwkowa, zielono-oliwkowa. No i następna strona, tu już sobie daruję, to oglądaliśmy. Teraz, no właśnie, i to jest ta strona z częściami na cienkim papierze, natomiast tu już mamy normalny karton sztywny, wewnętrzne elementy skrzydeł, żebra, które będzie widoczna, które będą widoczne po złożeniu skrzydła w wariancie ze skrzydłem złożonym. Nie ma, nie skleiło się. O, i tu mamy całe, całe w zasadzie elementy poszycia wewnętrznego kadłuba, skrzydło. Ja może zbliżę na skrzydło, będzie bardziej widać wszystkie szczegóły, na przykład jakieś takie oznaczenia luków, nity. Na ciemnych kolorach jest zawsze gorzej to wi- widoczne, trzeba bardziej się przypatrzeć, ale o, przybliżę do kamery. No i jeżeli tak zbliżymy, to, to wyłapuje nam tu nity, jakieś ślady eksploatacyjne, oderwania troszeczkę farby, coś takiego mamy widoczne. O, i tu mamy wewnętrzne, wewnętrzne elementy do, do odwrócenia prawa, lewa strona osłon kół. Tu pokażę, to będzie dość dobrze widoczne właśnie ten element takiej, nie wiem, to jest chyba klapa.
No dobrze, to teraz jeszcze ta strona. I tutaj też mamy owiewka kadłuba, owie-, limuzyny, inaczej nazywając. O, tu mamy na przykład widoczne też wycięcia w użebrowaniu skrzydła. Dość gruby profil, dość duży element. Tu będą widoczne też przy tych elementach napisy. Tu widzimy. No i ostatnia strona okładki to tak zwana wersja robocza, czyli model przed drukiem sklejony. No i tak się prezentuje właśnie model, raczej wycinanka. Dość ładnie opracowana, dość dużo elementów, dużo szczegółów, szczególnie wnętrze kabiny. Jeszcze może raz zbliżymy. Dużo szczegółów, dużo elementów takich do zrobienia. Oczywiście model dla e, zaawansowanego modelarza. No i jak mówiłem, też dość duży będzie, bo sam samolot też miał dość dużą rozpiętość, samolot pokładowy, bombowo-rozpoznawczy. Także tu w historii możecie przeczytać, że troszeczkę tam z, na początku z, z samolotem było kłopotów, często y, ulegał awarii, szczególnie podwozie przy lądowaniu. Takie rzeczy, właśnie tu opisana historia. O, i tu widać też dobrze te wszystkie takie szczególiki, elementy, nity. Tu mamy te elementy lewej części osłony owiewki. Ona jest właśnie taka zielono-oliwkowa. Jeszcze Wam dodam, że tu autorzy umieścili wzmiankę, jakich kolorów używać przy retuszu.
I głównie to mamy Humbrol sto cztery, Humbrol sto czterdzieści cztery, Humbrol sto pięćdziesiąt osiem. Tu jest też kolorystyka tych elementów zielonych, metal, aluminium, czarny, które elementy są do retuszowania tymi kolorami. Także fajnie, fajna sprawa właśnie, jakie to są kolory. Także zachęcam do, jeżeli ktoś chciałby skleić ten model, tak się wewnątrz prezentuje. No i wyzwanie na pewno dla modelarza. Na kilkunastu wystawach już byłem, nie widziałem na stole ktoś, żeby wystawiał ten model. Może w latach, no bo to już model ma trzynaście, trzynaście lat to wydanie. No i to na tyle z mojej strony. Chciałem właśnie prze-, przedstawić to wydanie, ten, ten model tego wydawnictwa jest w kolekcji tak zwanej rodzinnej. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na inne moje filmy na kanale. Pozdrawiam, cześć.